Hej, cześć, czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest jedenasty odcinek z gry Ratchet, Ratchet and Clank. No i w tym momencie opuszczamy właśnie stację Nebula G trzydzieści cztery i lecimy na kolejną planetę, czyli
Na którą planetę polecimy?
Musimy się dowiedzieć, co Nefarius robi na planecie Gaspar.
tym razem na Gaspar. I tutaj musimy pokonać Blargów, w takim razie tym zajmiemy się w tym i może w następnym odcinku, albo w tym, w tym zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, a więc cóż, no lecimy po prostu, lecimy. Gaspar. Odwiedź sprzedawcę z Gadgetronu, aby kupić nową broń za pomocą śrubek, a to to jest taka podstawowa, podstawowa informacja, podpowiedź, więc to ok. No i dobrze. Jesteśmy na planecie Gaspar, tak ona
Okej, znajdźmy ci nowy plecak.
właśnie wygląda i cóż my mamy tutaj za cel? Po prostu jak na razie pokonaj Blargów, Blargiańska placówka badawcza. No i dobrze, musimy pokonać Blargów, aby osłabić Drake'a. W takim razie, co my tutaj mamy?
Ratchet skorzysta ze stacji, gdy stanie się posiadaczem plecaka odrzutowego.
Okej, więc plecak odrzutowy. Ciekawe jak to będzie się, jak to będzie wyglądało, ale chwilowo nie mamy, więc cóż. Nasza mapa wygląda w ten sposób, może to nieco przybliżę sobie. Już nie mogę, <laughs> już nie mogę bardziej, okej, czyli to nie jest do, czyli jest to dosyć małe, ale popatrzcie, nasz główny cel misji jest chyba właśnie tam, czyli musimy w tym momencie iść, mm, w tym momencie musi, a nie, chociaż, a nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, tam jest nasz główny cel, musimy jakoś po tym przejechać, ale pewnie nie mogę w tym momencie, czy mogę? Chyba tak nie za bardzo. W takim razie po prostu spróbuję udać się dalej, a może o tu... A nie, no w sumie mam deskę.
Ratchet marzył, by pomknąć po tej szynie. Cóż, zrobi to, jak tylko zdobędzie ślizgobuty.
Tylko nie wiem jak to się, jak mam na to wsiąść. A może wezmę tutaj gadżety właśnie nasze. No i przecież mamy deskolotkę. I dzięki temu można wziąć udział w popularnych, w popularnych w galaktyce wyścigach na deskolotkach. No dobrze, ale cóż, czy ja mam tutaj coś jeszcze do zrobienia innego? Może wezmę chwilę sklep, zobaczę, czy coś jest tutaj nowego. O proszę.
Mam dla ciebie coś specjalnego.
E, mamy tutaj plazmokar-, plazmokarciciel. Użyj różnych poziomów przybliżenia biocelownika, aby namierzyć słabe punkty na przeciwników i trafić w ich czułe miejsca.
Coś ci wpadło w oko?
Okej, fajnie. To w sumie mamy dużo kas, więc sobie niedługo go kupię.
Hmm, Nefarius nieźle się tu urządził.
Ale ja tu chciałbym coś zrobić. O!
Nie żartowałeś.
Mamy jakby nasz cel, więc możemy iść dalej.
Rozejrzyjmy się tutaj i spróbujmy coś znaleźć.
Więc możemy, znaczy zacząć. W takim razie dobrze, już, już nas na początek atakują, więc tak, by się przydała jakaś broń poekspić na wyższy poziom. Też mam prawie czwarty. E, Pixelerator. Zajmijmy się może Pixeleratorem jak na razie.
Wypas!
Coś byłoby fajnie, byśmy piąty poziom, ale tutaj coś dosyć mocno mnie biją i zginąłem na samym początku. Aha, aha, nic nie szkodzi, <laughs> nic nie szkodzi. Zacznijmy jeszcze raz, ale już z myślą, że wiemy co robić. A więc okej, mam już na celu, jestem już wcelowany, więc tutaj się tylko schowam.
Tych będę strzelał od tam, żeby troszeczkę doświadczenia wpadło. A w tam, na tamtych rzucę na przykład protonowy dudnik i może to coś mi dobrego da. Dodatkowo dorzućmy właśnie Grawitron. I powiedzmy, że polecimy z, jeszcze z panem Zurkonem. Trzeba te bronie poekspić.
Było mordować.
Na pewno to mi się przyda.
Witaj, praktycznie martwy ufoludzie.
W takim razie dobrze. No i popatrzcie, jestem właśnie w wieżyczce, <laughs> tyle że nie ma przeciwników za bardzo, ale mogę sobie, mogę w sumie w te skrzynki postrzelać. I ogólnie to wszystko poniszczyć, ale no nie ma przeciwników, więc już, więc za dużo mi to nie da. Aha, tutaj jest Zurkon, o proszę. Tył też jest czysty, chyba że coś ominąłem, ale wydaje mi się, że nie za, że w tym momencie nie jeszcze. Tutaj góra, no raczej też pusta, o tam jakieś skrzynki są, może zniszczę to sobie.
Pan Zurkon się nudzi.
Nie, nie mogę. Okej, no to chyba nic tutaj nie możemy w tym zrobić za, za bardzo, więc opuszczamy i idziemy przed siebie, weźmiemy śrubki, mamy już dwadzieścia jeden tysięcy, więc można się wrócić ogólnie i kupić tą broń, ale myślę...
Nanotech. Może jeszcze się zdrzemniesz, lombaksie?
Ale myślę, że jeszcze nie ma takiej potrzeby, bo i tak niedługo zdążymy. Okej, więc tak, naszym celem jest, jest iść w tą stronę. Nie. W tą stronę. Aha, tutaj, w tędy. Okej, okej, okej. Spokojnie, no i cóż, otwarte, zamknięte. Aha, no to z tym już jest nieco większy problem.
Ratchet, a może twoja wieżyczka przebije te drzwi?
Chyba że tą wieżyczką <clears throat> mogę to zniszczyć, bo to w sumie może o to chodzi.
Świetnie.
Aha.
Wzmocnione drzwi. Dlaczego wszystko musi być zrobione z grubego aluminium? Postaram się nie wziąć tego do siebie.
Hmm, hmm, hmm. W takim razie dobrze.
Witajcie, skrzydła
Ym, no już mam kilka naboi, to, je wykorzy-, to, i wyko-, to wykorzystam ja.
Ach, widzę, że mamy gości. Toż to narybek galaktycznych nieudaczników. Mam nadzieję, że podoba się wam u mnie, bo nigdy stąd nie wyjdziecie!
Ha, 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 wyjdziemy, wyjdziemy na spokojnie. No i tak, tylko którędy iść? Już nie ma potrzeby, już wszystkich pokonałem? Tak? Ojej, nawet nie wiem kiedy. <laughs> Ale dobra, niech będzie w takim razie, udajmy się tutaj i kolejni są tam, może porzucam tymi bombami. Będę to będę po prostu używał cały czas, żeby ten level się expił i myślę, że będzie to dosyć dobrym pomysłem do tego, że właśnie zdobędziemy sobie kolejne poziomy. A no właśnie. I ogólnie, ogólnie nic tutaj nie widać już chyba, no tu, a czekajcie, to mamy na mapie takie, tylko że takie właśnie wysepki małe, ale to może właśnie tam pójdziemy za chwilę. A nie, to się idzie tędy i tutaj na prawo jakoś. O, w tym kierunku to powinno być, więc chyba tam jeszcze nie dolecę, ale mogę za to bombę użyć jedną. <laughs> Dokładnie tutaj w sumie mamy jeszcze Predatora, więc też mogę troszeczkę go poładować. Tam ten armator tu stoi, tak.
Tam stoi ten z armatą koleś, znaczy z tym działem swoim, więc tak troszeczkę niebezpiecznie. Trzeba do niego jakoś zajść tak szybko w miarę. I pójść go pokonać, bo widzicie, dosyć mocno mnie bije, ale, ale, ale zanim to zrobię, to jeszcze tego zniszczę. Ogólnie tutaj chyba iść nie muszę, ale idę to idę. A może muszę, nie wiem. Oj, nie tym nacisnąłem. Okej, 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 na spokojnie. I tutaj już powoli się do niego zbliżamy. Ja mam jakieś fajne rzeczy, mam tutaj grawitron, więc można będzie na niego go użyć. Bo tu nie ma zabawy z takim czymś. No i co ja poradzę, spadłem. O, ja nie wierzę w sam siebie. Nie wierzę. No ale cóż, trzeba uwierzyć jakieś jeszcze metody. No nigdy nie sprawdziłem, ale pewnie nie. Dobra. Lecę tam do nich na szybko już teraz, błyskawicznie, że tak powiem. I nie ma takiej możliwości, że abym spadł ponownie. Po prostu nie ma. I tyle powiem. <laughs> A no właśnie, okej. Kolejny radytanium nam wpadło. Mam już szesnaście sztuk, więc też w sumie fajny wynik. A więc może weźmy sobie tutaj na nich wszystkich granaty fuzyjne. Nie wiem, ale okej, może być. Tak bym wolał taką grupkę trafić, a nie po jednym. I jeszcze tamten mi we mnie strzela, ale okej, mam całe szczęście, że życia dużo. Więc dobrze, idziemy pomścić się, pomścimy siebie. <laughs> Tą lawę niech... A, bo tutaj te coś tworzy ich. Bana maszyna, ale w sumie fajna sprawa, można tutaj jak kółko bić i, i nam kasa leci, ale ogólnie to tak średnio. Dobra.
Za prezesa Dreka!
I teraz tutaj tylko to ładnie rozegrać. Dobra, to już leży. To też położymy i weźmiemy sobie yy, na przykład, a dobijmy go już tym lawacytorem. Niech będzie. Ta, ta, ta jego ochrona jest całkowita, że tak powiem, czy... Czy chyba tak, ogólnie te działka jak mamy użyte, to nie mogą nas trafić, chyba że, chyba że jakoś się zniszczą. W sumie, aha, no tutaj musieliśmy przyjść, <laughs> okej, nawet nie patrzyłem na to, ale dobrze, jesteśmy to jesteśmy, fajnie. Yy, więc tak, może tutaj można jeszcze te wentylatory czy cokolwiek innego zniszczyć, yy, bo właśnie możliwe, że tu gdzieś się kryją jakieś tajemnicze rzeczy poukrywane, ale chyba, chyba nic nie widać, więc okej, ważne, że udało mi się tamto, tamto zniszczyć, więc idziemy do przodu. O, udało się ładnie wskoczyć, to też wezmę jeszcze sobie śrubki. Yy, nie wiem, czy ja to zniszczyłem. Bo naprawdę nie wiem. Ojej, chyba nie. Brawo dla mnie, ale jestem po prostu geniusz. Więc może jeszcze raz tam szybko pójdę i zobaczymy, czy tym razem mi się uda, czy też i nie. Doskocz, doskocz, doskocz. Okej. Tutaj tak samo. Proszę, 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 uciekaj stąd. Nie wierzę w sam siebie. Nie wierzę w sam siebie. Nie wierzę w to, co właśnie się stało. Więc ja mam to już troszeczkę Gdzieś. Pójdziemy do przodu. Wezmę działko, wystrzelam ich wszystkich i tyle. Chyba że prędzej spadnę, przegram albo cokolwiek innego się stanie. W sumie nie używam tej broni, ona, ona jest mi tutaj potrzebna. O, ale rzut, ale to był rzut. Znaczy strzał. Dobra. Te ptaki tutaj latają nade mną, czy nie? Nie. Więc dobrze. Udało mi się naprawić to, co zepsułem, więc teraz bierzemy właśnie właśnie z tym działkiem. Wystrzelam ich wszystkich, a jeszcze tam nawet stoją. A tak jakby spory kawałek przebiegłem. Tutaj tego ptaka jeszcze. Nawet tam kasa leci jakimś sposobem. Więc fajnie, tylko by się troszeczkę jeszcze życia przydało, ale nie jest źle, nie jest źle. Okej, weźmy to tak dobijmy porządnie. Tak do końca samego. Jeszcze tutaj w dół. O, o proszę, o proszę.
Przestańcie niszczyć moje drzwi! Robiłem je na zamówienie!
O kurczę. Tutaj może być troszeczkę ciężko, ale mam nadzieję, że jakoś się uda. Oj, to jeszcze tego robi. Mam piętnaście życia ogólnie, to nie za wiele. Ale mam nadzieję, że jakoś to...
I po robocie. Chodź, nie zatrzymujmy się.
Że jakoś to wyjdzie. Okej, jeszcze tam są. Dosyć sporo ich ogólnie. Dobrze, i chyba to już wszyscy będą praktycznie za chwilę. Tutaj malutki jeszcze. O, proszę, nawet tam do nas leci, więc świetnie, dlatego właśnie ich niszczę wszystkich. Dobra, mogę stąd wyskoczyć, sobie polecić dalej. Jeszcze tam po prawej stronie, o proszę, ile, ile nam śrubek poleciało. A myślałem, że to będzie życie, ale okej, nie ma. Więc ja sobie przejdę dalej, żeby po prostu dostać zapis czy cokolwiek, jak mamy życie. Więc fajnie, tutaj mamy kolejne życie. <laughs> Więc cóż, chwila, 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 chwila. A tutaj myślałem, że z tyłu jest takie jakby okrążenie, czy, czy, tak, czy coś takiego. I że tam bym na przykład właśnie znalazł coś fajnego, ale chyba nie. Więc dobra, już całkiem spory kawałek mapy przeszliśmy. Już mamy tutaj tak jakby taką część, no mniejszą, ale tutaj było tak jakby dużo takich dużych pobocznych, że tak powiem. Więc teraz może pójdzie szybciej, a może i nie, zobaczymy. W takim razie tutaj już na samym początku mamy przeciwników, więc za chwilę Triceratops będzie miał poziom drugi. Zobaczcie, jaka to jest mocna. Jed-, jednym strzałem to wszystkich pokonałem. To były słabe potworki ogólnie chyba, ale i tak jeden strzał to jeden strzał. No właśnie, <laughs> w takim razie dobrze. Tutaj mamy, tutaj mamy bomby. Jak się rzuca omnikluczem? O tak, się rzuca omnikluczem. Ale muszę, trzeba jeszcze trafić, <laughs> dokładnie. Okej, popatrzcie, jak fajnie kasa leci. Znaczy śrubki, dwadzieścia cztery tysiące mamy. Ogólnie, więc tak, tutaj na górze, o w to miejsce jakoś, tak mi żeby na mapie zaliczyło. Nie, to jest gdzieś tam wysoko. <clears throat> więc, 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 więc dobrze. A tutaj ich ogólnie jest dosyć sporo, ale nie aż tak dużo.
Jednego mniej.
O, jest karta, świetnie.
Pierwsza w tym, pierwsza w tym odcinku ogólnie dopiero, więc tak średnio, ale i tak fajnie. Może jakaś nowa, byłoby, byłoby spoko ogólnie. <laughs> Zobaczymy.
Dlaczego ci imbecyle wciąż żyją?
A jak na razie...
Poślijcie wszystkie oddziały do sektora trzeciego i załatwcie ich, zanim stracę cierpliwość!
A jak na razie chodźmy gdzieś tam do przodu. Uważaj z tym lawacytorem, bo tutaj jest troszeczkę niebezpiecznie, z tego co zauważyłem. No nie wierzę. Co tak mnie... Co ja, czemu tak mocno oberwałem, niech mi ktoś powie. Hmm, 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 hmm. Dobra. Okej. Okay. No i jakoś teraz sobie mam nadzieję, że poradzimy. Tam na górze nikogo nie widać, nikogo nie widać. Tam z przodu jest ich dosyć, jest ich kilku. Ale może jakoś sobie poradzimy. Życia nie ma? Nie widać. Dobra, lecimy. Strzelamy znowu się. Już niebezpiecznie, bo bym chciał to właśnie przejść za pierwszym razem. Znaczy o tam dojść przynajmniej. Ale jak widzicie właśnie dosyć to nie jest takie wcale proste, bo tam oni mają to działo, które we mnie strzela. I na hita mnie ma praktycznie, jak mam jedenaście życia, więc okej. Więc okej, no znowu zginąłem, co ja na, co ja na to poradzę? <laughs> No nic. Gdzie jestem ogólnie? Aha, tutaj. To którędy się idzie? Tędy, okej. A chwila, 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 chwila. Którędy się idzie? A tędy. Więc co, ja mam taki pomysł, żeby na koniec szybko zabiec. Jest ich naprawdę dosyć sporo. Jak mi się uda, to może moja taktyka wyjdzie, a jak nie, to w sumie już nie wychodzi ogólnie. No popatrz, nie jest to wcale takie proste, nie jest to, nie jest to wcale takie proste. E, więc tak, idziemy po raz kolejny. Po raz kolejny. Tutaj ogólnie z tego pożogera dużo, dużo strzelam, czy nie za wiele za bardzo? Chyba nie za wiele, a więc tak troszeczkę średnio. Dobrze, weźmy teraz może... Tam jest ich dosyć sporo, taka duża gromada idzie na nas. Okej, oni teraz są nieco, będą za chwilę w sumie nieco zatrzymani. I my bierzemy pyro, nie pyro, tylko pikseleratora. Pięknie, mamy awans, mamy awans poziom trzeci, jeśli chodzi o pikselerator, więc teraz może się uda tam jakoś na bezpiecznie zajść, znaczy bezpiecznie, no tak jakoś lepiej powiedzmy, w tym stylu. Życia mam cały czas dużo, coraz, jestem coraz bliżej. O proszę, proszę, jeszcze tak daleko nie byłem. Tutaj mam przeciwnika, pięknie leży. Gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Tu jest dużo życia, więc okej, został tylko ten jeden, więc myślę, że granatami fuzyjnymi będzie go dobrze pokonać. O, udało się. Więc świetnie. Bierzemy śrubki, bierzemy kasę, bierzemy wszystko, co się da. I w sumie tutaj też to pewnie w tych skrzynkach coś się kryje. Nie, a myślałem. E, więc może w tej. A gdzie ta druga?
A dwie były chyba. Okej. Okay. Nie wiem, nie wiem. Okej, zniszczmy to po prostu i idziemy dalej, i idziemy dalej.
O nie, roboty bojowe.
No tutaj właśnie, nie no, nic w tych skrzynkach nie widać chyba. Ojej, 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 spokojnie, spokojnie, nie wysiadaj. Tak, nie wysiadać tak szybko, już wszystko wiem. Aha, tutaj już blisko są mnie, ale te małe nic mi chyba nie zrobią aż tak bardzo. Trzeba na tych większych troszeczkę uważać nieco więcej, <clears throat> ale myślę, myślę, że i tak sobie poradzimy. Oni na mnie będą biegli w nieskończoność, czy też chyba nie. Nie, no zaraz się pewnie skończą. Jak widać, tam była nowa karta dodatkowo przed chwilą. To mogę jakoś stopić, czy coś to zrobić, bo to trzeba takie czerwone się robi. Znaczy nie czerwone, tylko żółte. A chyba nie, okej. Także tutaj mnie bije, <clears throat> znaczy chciał mnie bić, o tak powiem. E, więc cóż, więc cóż, no chyba tyle. Gdzie jesteśmy? Tutaj. Aha, całkiem dosyć spory kawałek już przeszliśmy. Ojej, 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 spokojnie, spokojnie. Jak tam z czasem? A jeszcze nie jest tak źle. Mm, mam, co mam? Aha, mam granat, okej, elegancko.
Myszkują przy moim tajnym projekcie! Powstrzymajcie ich, durnie!
Świetnie. Kolejni.
Pięknie. Szybko podejść, szybko podejść. Okej, dawaj, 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 dawaj. Szczur leży. Znaczy nie, nie leży, ale <clears throat> oberwał. Okej, ten też już po nim. Tutaj nie jest tak wcale. Tutaj nie jest tak wcale łatwo. Jeszcze tutaj niestety znów. Powietrzny pojazd strzelał, nowa karta. <clears throat> Sobie otworzymy to oczywiście niedługo w tym odcinku. Czemu nie? Okej, ale fajna, fajna misja ogólnie, fajna misja. Sobie strzelam w tych wszystkich, dodatkowo mi leci masa monet, a ja praktycznie nie obrywam wcale. Ojej, jej, jej, spokojnie.
Ślizgobuty?
Bo jeszcze nie będę miał jak to przejść, jak tego przejść.
Potrójny zamek. By uporać się z tym zabezpieczeniem, należało wcisnąć wszystkie trzy przyciski.
Mhm. Momencik, sobie lekko podgłośnie. Dobra, no i cóż, mamy tutaj jeszcze coś? Bo nie słyszałem, co on mówi, nie przeczytałem dokładnie, ale chyba, chyba nie. W takim razie świetnie, weźmy sobie wszystkie pieniążki, monetki, kasy, cokolwiek. <laughs> I pójdźmy dalej. O, wziąłem, jaki, wziąłem nabój do granatu, chyba jeden nabój? To nieźle. To nieźle, tu jest ich cała, tu była cała masa ich wszystkich. Z tego co widać, nie popatrzcie, mamy tutaj w środku te buty. <clears throat> Sprężyna buty, czy jak tam one się nazywają, więc zaraz zobaczymy. Tutaj można nacisnąć trzeba guziczek.
Ratchet marzył, by pomknąć po tej szynie.
Aha.
Cóż, zrobi to, jak tylko zdobędzie ślizgobuty.
Ekstra! Ślizgobuty!
Ratchet znalazł ślizgobuty w tym jakże nieoczekiwanym miejscu.
Ślizgo buty, o. No i popatrzcie, możemy dzięki temu
Włożywszy ślizgobuty, Ratchet wskoczył na szynę.
jeździć teraz właśnie po tych yy, <laughs> rurach, rampach, czymkolwiek. Mogę skakać, mogę skakać, tyle że jak skaczę, to nie wiem, czy mogę wypaść. Pewnie mogę, ale okej. Uniki można robić, więc dobrze. Jak na razie mam taki łatwy, bezpieczny, tak jakby lot, ale znaczy jazdę, a potem pewnie będzie nieco ciężej.
Wciąż na tropie plecaka odrzutowego Ratchet wzuł swoje nowe ślizgobuty, by dalej penetrować planetę.
Mhm, dobrze, to musimy... O proszę, pojawiło nam się troszeczkę więcej teraz tych rzeczy. E, więc no cóż, na początek weźmy sobie tutaj Kupmy właśnie plazmokarciciela.
Ratchet zdobył plazmokarciciela. Pseudospektralna bioluneta wyszukuje słabe punkty wroga, ale czy Ratchet ma wprawne oko?
Dobra. I proszę bardzo, mamy <clears throat> jako R trzy przybliżenie. Nie? Dobra. I możemy oddać strzał. <laughs> Oddałem strzał, tak? O kurczę. Fajne, fajne, fajne. Ale to ogólnie... O proszę! To tutaj jest dużo broni w tej grze. No to fajnie, no to fajnie, okej. <clears throat> Bardzo się cieszę z tego powodu, bo tak sobie myślałem, że troszeczkę za mało tyle byłoby tylko. Więc dobra, lecimy dalej, jak tam z czasem ma dużo czasu, dużo czasu, okej.
Ratchet skorzysta ze stacji, gdy stanie się posiadaczem plecaka odrzutowego.
Więc może tu jakoś mi się uda doskoczyć. Czy ja, a ja stąd wróciłem, ja stąd wróciłem. Więc lecimy tędy. dwadzieścia minut dopiero, to jeszcze chwilę. Lećmy sobie chociaż w tamto miejsce dolećmy. <clears throat> Okej, no i tutaj mamy
Ratchet w pięknym stylu wskoczył na szynę.
typu takie skakanie. Fajne, fajne, fajne. Pamiętam, w jakiej grze było coś podobnego. W Tarzanie? <laughs> Nie wiem, ale okej. <clears throat> Fajna sprawa ogólnie. I jeszcze, to, jeszcze tymi butami możemy się tam w różne miejsca wspinać, tak ogólnie z tego, tego co pamiętam, tego co widziałem, może raczej, aha, jeszcze atakować się da.
Przed nami wersaminy.
O właśnie, czemu się nie dać. Tyle, że niestety to nie był zbyt <clears throat> dobry atak. Ale... Aha, trzeba oddać nieco szybciej ten cios. Dobrze, rozumiem. O, jak ja tej lawy nie, lu-, nie lubię, tyle przez nią nacierpiałem się w tej grze. <laughs> A w sumie mam tu sklepik jak... <clears throat> Ojej, coś mnie gardło boli. Tutaj mam tam... Ojej. E, mam tam z przodu jakiś sklepik, więc popatrzcie. A w sumie wypróbować można byłoby. To jest taka snajperka właśnie. Ale nie, nie, nie. To na tak bardziej przeciwników, którzy stoją w miejscu i są daleko i nas nie widzą. Coś może bardziej na ten, w tym stylu, a nie właśnie teraz jak tak na nich, jak oni na mnie biegną i całe życie mi skuszą naraz. <clears throat> No właśnie, okej. Oj, nie, już, już myślałem, że zginąłem, a tu proszę bardzo, żyję, ciągle żyję, więc nie ma się czego bać. Yy, więc tak. Tutaj była ta rampa nasza. <clears throat> A my musimy iść tutaj na prawo, więc może jeszcze do sklepiku zdążę zajść, byłoby w sumie fajnie. Okej, tu jest jakaś...
Ej, ej, Lombaksie, chodź to!
Dobra, mamy poza teleport nic. I musimy gdzieś tam zajść. Ogólnie musimy teraz znaleźć plecak odrzutowy, odrzutowy. W takim razie dobrze. Tam po prawej jakiś kość, właśnie musimy do niego iść. Może on nam go da, albo coś podobnego, albo coś się po prostu stanie.
Spokojnie, jestem przyjacielem.
Wiem, kim jesteście. Lombax i robot, o których trąbią w mediach.
Haha, <laughs> a ty jesteś sługusem Dreka. Pomagasz terroryzować galaktykę.
To jest moja codzienna praca. Obiektem mojej prawdziwej pasji są neuronauki. Od mniej więcej roku hobbystycznie kolekcjonuję mózgi telepatornic.
Twoje hobby to zbieranie mózgów? Coś mi się wydaje, że nie masz dziewczyny.
Badanie mózgów to szlachetna inicjatywa. Jeśli uda mi się posiąść telepatyczne zdolności tych zwierząt, stworzę własną armię. Pokażę, że nie można bezkarnie kraść jedzenia z firmowej lodówki. Czyli chcę działać dla dobra wszystkich blarków. Więc, jeśli zbierzecie dla mnie kilka mózgów telepatornic, dam wam plecak odrzutowy.
Okej, wymień dziesięć mózgów na plecach telepotnic, jakkolwiek to brzmi. Brzmi w takim razie dobrze. Jeszcze sobie na koniec tego odcinka. W sumie <clears throat> nie mam pojęcia, co ja ulepszę broń, ale w sumie nie mam pojęcia, co ja mogę ulepszać. Aha, nie mogę ulepszyć broni, bo nie mam wymaksowanej jeszcze żadnej. Znaczy, coś tam mogę, ale bym chciał tak od razu na maksa pojechać, więc tak, mam tutaj poziom trzeci, Protonika, Pixelatora poziom trzeci. Więc myślę, że niedługo wbijemy coś z tych rzeczy na piąty poziom i potem to ulepszę, więc na razie odpuśćmy to. Więc tak, musimy ogólnie zabrać te mózgi. W takim razie może zaczniemy już to robić w następnym odcinku i w następnym odcinku skończymy właśnie tą planetę. W takim razie
Mózgi możesz pobrać z jaj lub z dorosłych telepatornic.
ja się teraz z wami pożegnam. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadźcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!